Hola chicos, Dorota Nieto, pomysłodawczyni szkolenia La Gramática no es dramática. Jeżeli uczysz w szkole podstawowej siódme, ósme klasy języka hiszpańskiego, albo uczysz w liceum, lub też na studiach, uczysz dorosłych, czyli wszystkie te grupy prawdopodobnie uczysz gramatyki. I chciałbyś wywrócić do góry nogami tą gramatykę, przyjść jak taki nauczyciel petarda, który ma zupełnie nowe, kreatywne rozwiązania, to znaczy, że Ciebie nie może zabraknąć na naszym szkoleniu La Gramática no es dramática we Wrocławiu. To szkolenie jest pomyślane właśnie dla Ciebie i dla Twoich uczniów. Wyobraź sobie, że Twoi uczniowie biegną po korytarzu i do tego jeszcze w gramatycznym celu. Wyobraź sobie, że możesz swoją klasę dwudziesto-dwudziestopięcioosobową podzielić w taki sposób, aby każdy w podgrupach pracował nad pewnym elementem, który potem im posłuży do tego, żeby stworzyć z tego yy, wspaniałą, ciekawą, intrygującą całość.
<laughs> Juro que yo no, no sé nada, ¿eh? Es que aquí hay un tesoro.
Ah, podemos ir sacando todo, ¿no?
Madre mía. Soy investigador profesional, de verdad.
Vamos a ser más, así va a ser más rápido.
Es un honor.
¡Oh, tesoro!
Y que tenemos una...
¿La han encontrado?
Albo może chciałbyś zaproponować Twoim uczniom trening obwodowy, stworzyć stację, wykorzystać nowe technologie i z konkretnym celem gramatycznym wprowadzić ich w jakiś temat w taki sposób, aby i pracowali z Quizletem, i żeby coś ukryć w kodach Q R i wykorzystać fajny filmik z YouTube'a, który jest jak najbardziej spójny z tym tematem, który jest obmyślony na te stacyjki.
Pomarańczowa, pomarańczowa.
Żyrafy tienen un punto! Wyobraź sobie, że uczysz gramatyki w taki sposób właśnie, na wesoło, kreatywnie, że oni ze sobą współpracują, że nie stoisz przy tablicy i tłumaczysz zasad, tylko je po prostu w bardzo ciekawy sposób wprowadzasz. Ćwiczysz z nimi, bawisz się z nimi i w taki sposób oni są motywowani do nauki języka hiszpańskiego.
Ah, vale, pues escribimos.
Ay.
Hay, ¿no? Hay.
Para todos conquistar, la ballena aprendió a comer.
La tortuga es muy lenta.
Jeżeli taki sposób Ci się podoba, chciałbyś coś w tym roku zmienić w swoim warsztacie, dodać różne e, kreatywne rozwiązania, zapraszam Cię serdecznie, nie może Cię zabraknąć. Bienvenido!